Fajny jesteś, ale się trochę boję, że mnie udziabiesz. Cześć kochani, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jest majówka, drugi dzień majówki. Czy no drugi dzień, w sumie głupio powiedziałam, jest po prostu 2 maja, ta majówka jest w tym roku trochę dłuższa. I dzisiaj zdecydowaliśmy się na wycieczkę do zoo, do Borysewa. I tak naprawdę to też nie do końca my się zdecydowaliśmy, ale Leon wczoraj stwierdził, że mamo, ja chcę do zoo zobaczyć zwierzątka i małpki, także jedziemy do zoo.
A że w łódzkim zoo w takie dni są gigantyczne kolejki.
Tak jest. Postanowiliśmy wybrać się dlatego nieco dalej do Borysewa. Ostatnio byliśmy, co możecie zobaczyć, kilka vlogów wstecz w zoo w Gdańsku i było bardzo fajnie. Chociaż tamto zoo jest szalenie duże i naprawdę potrzeba dużo czasu i dużo kilometrów przejść, żeby tych zwierząt sporo zobaczyć. I tam zdecydowaliśmy się na przejazd taką kolejką. Myślę, że tutaj zrobimy dokładnie to samo. Jedno z nas, sąsiedzi to na pewno wiem, że chcą jechać kawałek tą kolejką, a my zrobimy tak jak wtedy, czyli jedno z nas wsiądzie z Leonem na kolejkę, a drugie zostanie z Felkiem w wózku i gdzieś tam będzie spacerowało. My obydwoje byliśmy w zoo w Borysewie, także nie mamy chyba... Słucham.
Żona mi normalnie wymodliła, <clears throat> żebym zachorował na tą majówkę.
Ja wymodliłam chorobę, wiesz co? Jak ty możesz tak robić?
Nie wiem, czy wiecie, ale moja żona ma uczulenie na dobrą zabawę męża. <coughs> O, widzicie? <coughs> Chcecie umrzeć.
Jak tak to jest? Jak się ledwo zrobi 15 stopni, już klima na 13 w samochodzie, krótkie spodenki, jacuzzi, pływanie, to proszę, oto są efekty.
Zazdrości dobrej zabawy.
Liczyłeś? My obydwoje w zoo w Borysewie już byliśmy, także pamiętasz? No ja pamiętam.
Czy pamiętam coś tam, ale...
Także dużego parcia na jakieś bardzo mocne zwiedzanie nie mamy, a w sumie jedziemy z sąsiadami, zgubiliśmy z tyłu chyba sąsiadów, czy oni są tam na drugim pasie?
Co?
I co? No i zobaczymy, jak to będzie. Trochę o, właśnie zaczęło padać. To nieco komplikuje sprawę. No ale już pewnie zajedziemy na miejsce i zobaczymy, jak się sytuacja rozwinie. Człowiek próbuje się wyrwać, a tu wszędzie oni.
Prześladują nas.
<laughs> Razem przed majówka, razem majówka. Co to jest, Kordiś? Ciuchcia? Wsiadamy? Jedziemy? Chyba musimy poczekać, aż się otworzy. Leoś, gdzie przyjechałeś? I co tu będziemy oglądać?
Jesteś szczęśliwy? Spełniliśmy twoje marzenie?
Tak,
Super!
<coughs> Widzisz, Leoś? Nikoś? Tam, pod tą szafą, koło kamienia, widzisz?
No tam. Tam, tam, tam. Na podłodze.
O ja. Surykatek na wybiegu nie ma. A co, tylko jedna jest?
No, czytasz?
Ale chodzi o to, że nie widzę innej.
No tam jest z tyłu.
A, jeszcze tam jest.
Surykatka. Surykatki.
W zoo w Borysewie jest domek dla matki i dziecka. Porzucam na chwilę dziecko. No chodź, możesz zobaczyć. Tutaj jest przewijak, żeby przewinąć dzidziusia, krzesełko, żeby nakarmić, fotel, żeby usiąść nakarmić. Super! Wow! Nawet jest małe krzesełko, jakbyś chciał tutaj usiąść. Widzisz? Mega! Tu chyba jeszcze nic nie ma, tu chyba przygotowują do sezonu.
No.
A krokodyle będą tam.
Tak, pan tutaj naprawia.
Wydaje mi się, że tam będą w zamknięciu. Taki jeszcze budzik. Przepiękny król zwierząt. Zoo w Borysewie jest także bardzo duże. Tutaj zwierzęta mają bardzo duże wybiegi, także to będzie raczej dłuższy spacer. Mieliśmy jechać kolejką, ale podjęliśmy decyzję, że idziemy. Z przodu moja ekipa. My tutaj troszkę wolniej, bo na tych, widzicie, na tej kostce, trylince, no niestety, ale ten wózek bardzo się trzęsie i mama idzie troszkę wolniej, prawda? Tutaj mamy ziemię bardziej zbitą, także myślę, że będzie trochę wygodniej. Co to jest, Leon? Cześć! Fajny jesteś, ale się trochę boję, że mnie udziabiesz.
Cześć.
O!
Misiu, misiu.
O, da się podobnie.
A można tak?
No. No tam. Chodź.
Nikodem, ty nie.
W sumie jakby nie można było, to chyba byłoby jakieś dodatkowe zabezpieczenie, nie?
Prąd czy...
O!
Ale znalazłem kwiatka fajnego.
Ojej, już jedziemy.
Do maszynki. Zdecydowanie te osiołki tutaj to są moi faworyci. Ubawiłam się tam najlepiej. Zebry, powiem Wam z ciekawostek, rozwiązałam odwieczny dylemat. Już wiem. Te zwierzęta są czarne i są w białe paski, a te białe paski są jak nasze linie papilarne. Każda zebra ma swój wyjątkowy wzór. Także taka ciekawostka. My już wróciliśmy do domu, jak tylko położyłam się na łóżku i powiedziałam, że teraz idę na drzemkę. W tej sekundzie obudził się Felek. 2 sekundy później obudził się Leoś. Także zamiast drzemki wjeżdża kawa. Rafał też się napije kawy i tyle z naszej popołudniowej regeneracji. No ale nie ma co się dziwić, dzieci wyspały się w samochodzie. Leoś, jak Ci się podobało w zoo?
A babcia.
Jakie zwierzęta Ci się najbardziej podobały?
Ele.
Lew Ci się najbardziej podobał? To tak jak mamie.
Jesteś son.
I słoń?
I son.
To chyba nie w tym zoo.
A to by było Sonia.
Tu nie było słonia w tym zoo.
A gdzie jest son?
Słoń był w tym pierwszym zoo, w Gdańsku.
Dlaczego?
No, bo w Borysewie nie mają słonia, ale były zebry. I były tygrysy.
Ja lubię tygrys.
Tygrysy też były fajne. A tobie co podobało się w zoo?
Nie piję dzisiaj.
Słyszeliście? Dzisiaj nie piję. <laughs> Dzisiaj mamy ten dzień miesiąca, kiedy nie pijemy. Uhu! No co ci się podobało w zoo?
Nie za bardzo, Borsa jest bardzo fajny.
Super. To prawda. Ładnie te zwierzęta mają fajne, też takie duże tereny. Faktycznie nie takie duże jak w Gdańsku, ale generalnie.
Czemu zasłaniasz moją koszulkę?
Co?
Czemu zasłaniasz moją koszulkę?
Nie zasłaniam koszulki.
Jestem z niej dumny, poczekaj. O, żeby było widać.
Ale często ją masz na nagraniach, więc... Także spędziliśmy bardzo miły, przyjemny, rodzinny dzień w Borysewie.
To jest tir, kochanie.
I zastanawiamy się, co będziemy robić jutro. Także szukamy jakichś pomysłów jeszcze na majówkę. A może nawet wiem, skąd zaczerpniemy ten pomysł. W sumie nie mamy pomysłu na jutro i przejrzymy, jakie atrakcje proponują Kamila i Paweł. To są autorzy bloga Ready for Boarding. Ja ich obserwuję naprawdę od wielu lat. Aktualnie są w Stanach Zjednoczonych, także z ogromnym zaciekawieniem obserwuję ich podróże. Kamila z Pawłem wydali książkę. To już jest druga książka, którą mam od nich.
Ja mogę?
Możesz.
Co to jest?
Możesz. Także jeżeli nie mam pomysłu na spędzenie czasu z dzieckiem, dobra, to sięgam.
Ja podasz?
A tu jest taki bałagan, wiesz, troszeczkę, kochanie.
To sięgam do ich książek, żeby się troszeczkę zainspirować i zobaczyć, co oni proponują. Także dzisiaj Kamila, Paweł, chyba pomożecie nam wybrać atrakcję na jutro. Pomachasz?